Witam was bardzo serdecznie na kanale Krecika 12. W poprzednim odcinku obiecałem wam, że pójdziemy do naszego szałasu tajemniczego, więc zapraszam na odcinek. Ruszamy. Zanim pójdziemy, chciałbym pozdrowić Mateusza Skowrona, a jeżeli ty chciałbyś być pozdrowiony w moim odcinku, napisz w komentarzu. Kamerzysta, kamerzysta! Proszę rozwalił nam szałas. Proszę, pokaż. Znajdujemy się w tajemniczym miejscu. Kamerzysta, proszę pokaż, jak rozwalili. Żeby tak rozwalić. Pozdrawiam tą osobę, co rozwaliła. Jeżeli filmik się spodobał, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. Pozdrawiam, następnego odcinka. Cześć!